Z początku to tak zaczęły mi palce mrowieć, stopy i po chwili całe, czułem, że całe ciało zaczyna drętwieć, ale to kompletnie całe, ale to takie było przyjemne te drętwienie i mrowienie razem od razu, ale to było takie przyjemne, ciepłe, aż miłe tak.
Mhm.
I przed oczami miałem taki obraz, abstrakcja, tak się tam kręci ten, ale fiolet od, od najjaśniejszego po ciemny i to cały czas tak.
Mhm.
No ale ja by, i się czułem szczęśliwy. Czułem, że się uśmiecham, jakbym nie był w swoim ciele w, później.
Mhm.
To było chwilami tak intensywniej, chwilami mniej, bardziej, chwilami mniej, no ale to było takie, no i byłem happy. I cały czas, pod koniec już sobie mówię, no niech on jeszcze tych drzwi nie otwiera. <laughs> Tak, tak mi było dobrze.
Mega, mega, no.
No, i, i taki Matrix, to, to, to zupełnie jakbym w końcu nie był w swoim ciele. Tak.
Mhm. Mhm.
Matrix taki szczęścia, radości. O.
No, no, no.
No i przyszedł Paweł i otworzył drzwi.
No tak.
Ja jeszcze chcę. <laughs> Super, no, no w życiu czegoś takiego nie doznałem. Ja jestem tu w tych tajnikach całkiem zielony, ale no jeszcze mi się gęba śmieje.
No, no. A jeszcze to czujesz częściowo?
Cały, cały czas, ja tak tu gdzieś tam takie, no.
Pomimo. No bo właśnie widzę, jak ty się tulisz sam do siebie.
O.
<laughs> Mega. To jest, to jest, to jest też coś prawdziwego.
No, super, super, naprawdę. Coś pięknego.
Fajnie, dzięki bardzo.